I na koniec zajrzyjmy na stoki, blisko Krakowa, bo po co tracić czas na dojazd? Beata Woroniecka przekonuje, że na nartach można pojeździć i to całkiem nieźle, tuż za miastem. Zobaczmy.
Paczółtowice. Z jednej strony pole golfowe, z drugiej elegancki stok i trzy nowoczesne wyciągi.
Bardzo dobre w tym wyciągu jest to, że możemy nim zwalniać i przyspieszać. To jest bardzo dobre dla, właśnie dla początkujących, jak i również dla dzieci.
Bo ten stok wybierają przede wszystkim ci, którzy na nartach stawiają pierwsze kroki.
Jest grupa instruktorów, którzy, wydaje mi się, bardzo fajnie uczą. Synowie właśnie korzystają z lekcji instruktora.
Ale tutaj nawet mistrzowie nie narzekają.
Byłem w Austrii, tam zrobiłem instruktora narciarstwa zjazdowego. No i troszeczkę już tak jestem obeznany z tym sportem, więc...
To nie za krótki dla pana ten stoczek?
No, no troszeczkę tak, troszeczkę tak, ale dzisiaj troszeczkę jeszcze przyjechaliśmy tutaj ze znajomymi, którzy dopiero się uczą, więc troszeczkę ich też szkoliłem.
Trasy narciarskie w Sieprawiu od lat mają wielkie powodzenie. Te na Zarabiu przyciągają narciarzy z Krakowa i okolic, bo na podkrakowskich trasach jest spokojnie, cicho, a przede wszystkim są blisko.
Można tutaj z Krakowa przyjechać za czterdzieści minut. Myślę, że to jest chyba najlepsze w tym wszystkim, że nie trzeba jechać do, do Zakopanego.
Po południu po pracy czy tam po szkole można sobie przyjechać, a nie tylko w weekend.
Dało się szybko zjechać, wyjechać, jeszcze raz zjechać, wyjechać i tak w kółko.
Byle tylko śnieg wytrzymał, ale jeśli wierzyć prognozom długoterminowym, największe opady śniegu spodziewane są w marcu.
Te podkrakowskie stoki są tak przyjemne, tak mało wysiłkowe i tak bezpieczne, że być może nawet ci, którzy lubią wyłącznie letnie sporty plażowe, jak ja, skuszą się, żeby tutaj przyjechać, bo być może naprawdę warto. Beata Woroniecka, Kronika.